Ja siemanko, z tej strony na moim kanale. Dzisiaj na film możemy pograć sobie tutaj. Przepraszam, czy tak dawno nie robię filmików, ale już na 5 dni będę miał te 16 chyba. O, dobyszki nie są do bycia, nie da się. Ale ładny w ogóle. Ładniejszy od tego i od tego i od tego i od tego, bo te las. Powiedziałem grę pograć teraz. Patrzcie, no teraz jest sobie pas. Nie umiem mówić, dobra. O, Stumble Guys. Jak chcecie piosenkę Stumble Guys, to będzie jutro. Po jutrze nie wiem, bo jak już przestałem muzykę, nie wiem. Chyba jutro. Chyba jutro będę lecieć. Chyba jutro. Dobra. Ała. Dobra, niszczyć. Dobra, niszczyć. Dobra, niszczyć. Stumble Guys. Stumble Guys. Ja, kółko zrobiłem. Ja się na to chyba jak pamiętacie, ja się z tej strony na moim kanale dzisiaj możemy pograć. To właśnie, jesteśmy głośniejszy, bo było bez głosu. To było bardzo bolesne. Jak wam to poskładam, to dajcie łapkę do góry i subika. Cool. Happy bar! Happy bar, happy bar, happy bar. Skąd ona ma tego?
Serio? Malinka!
Tam był happy bar.
Gdzie była kapibara?
No tutaj jest.
Tak, jest?
No, Stumble Guys. O! O!
No to
Tutaj jest happy bar.
pokaż jak jest.
Tutaj jest happy bar.
A no jest.
O!
No!
To ja ci pokażę, co to jest happy bar. Ci pokażę happy bar. O, to są lasery! Ja opadnę na pewno. Ja na pewno opadnę, bo tutaj są lasery. Normalnie ja tu nie mogę. Patrz, widzicie? Nie umiem! Nie umiem!
O, ja jestem niemądry. Ja dobra. Dobra. O, swoje do. Kurczę, wyniosę. Nie. Iść. Nie przeszkadzajcie moim widzom. O. O, Stumble Guys. Stumble Guys. Nowy skin. Wow. Lecimy znowu. Tylko ja patrzę do finału.
Tak? A co tam musisz robić?
No. No, muszę grać i muszę przechodzić wszystkie gry i kiedy będę w finale, dostanę koronkę.
Koronę?
No. Ja robię filmik.
Teraz?
No. Dobra. Grajmy, widzowie. Ale tak na razie tak nie jest, tylko nikt mnie na razie nie słyszy, ale będzie słyszał.
No.
Dobra. Ej, gdzie jest ta Happy Bar? Ej, nie ma Happy Bary, Happy Bara. Nie szybko!
No,
A. Wow, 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 to był walka. A! To wow, się tym chłyła, haha. Złoty banan poleciał!
O, mama!
Ała. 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 Jej, no będzie ała.
Moje kochane.
To!
Pa, mama! Gdzie idziesz, że mówisz pa? Gdzie idziesz? Co? A idziesz, a!
Ała. Kurczę, będzie ciężko jak pęko.
Patrz, masz łóżko. Patrz, patrz.
Będzie ciężko jak pęko. Help!
A, idziesz?
Help! Help! Help!
A?
Help! Help! Elowina.
Ale wielki owoc. Idź ci daj karmę.
O kurczę.
Co ty zjadłeś?
O nie, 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 nie.
Pokaż mi.
Laser Dash. Laser Dash jest mega ciężki. To jest mega ciężka mapka.
Dawaj, zęby nie
Pechłem! Ja nie mogę. Ja nie mogę.
O! Jestem w finale! Jestem w finale! Tak, jestem legendarnym Block Dashu, jej! To tam trudne bloki mega. Będzie tak ciężko. Legendarny Block Dash, ale chłopiaczki. Ja będę się starał. Pierwsza fala. Pierwsza fala. Druga fala. Mam do 1000. 1000. Mniejsze bloki. Ale to łatwiejsze. No ale dobra. O, to łatwe. Jeszcze masz, jeszcze masz, jeszcze masz, jeszcze masz. Tutaj też jakieś. To jest łatwe. O tak. Lecimy. I tu. Nie mogę zrobić tego mojego. Nie! Kurczę! Prawie byłam w finale! No i tak było warto. O, sam nie miałam pojęcia, to ja mam. Kurczę. Będzie ciężko jak pękło.